Witam was wszystkich w kolejnym odcinku na naszym kanale. W tym odcinku spróbujemy wjechać z nawozami. Oj, ale jest mokro na polach u nas, dlatego trzeba wziąć linę, się zabezpieczyć. Yy, padało w nocy. Nie wiadomo jak to, jak to pójdzie do końca, ale w te suchsze kawałki na pewno spróbujemy dzisiaj wjechać i rozsiać nawóz po, po gryce, pod jęczmień i spróbujemy rzepak. A rzepak to chyba tylko połowę pola możemy osiać, bo druga połowa stoi pod wodą. Dlatego weźmiemy linę, jakby co. Więc już pakujemy się. Jak wiadomo, mamy Valtrą. Ciągnik właśnie stworzony pod te rzeczy, czyli pod nawozy, transport. No i niezawodne sulki, jak widzicie, trochę jest obłocone, ale nie dlatego, że już siewaliśmy, tylko jechaliśmy po polach i szukaliśmy właśnie miejsca, czy da się przejechać. I w jednym miejscu po prostu wpadliśmy po samą, po samą ramę. Jak to możecie zobaczyć, jest cała w ziemi. Jechaliśmy po, po ścieżce, więc zjechaliśmy ze ścieżki i wpadliśmy pod, pod, pod samą ramę, więc jedziemy się zatankować, wtedy wam powiem więcej o nawozie, jak to rozsiewamy wszystko. Rozsiewamy teraz kizeryt, rozsiewamy po pszenicach, pszenżycie, rzepaku i pod jęczmień browarny. Jeśli chodzi o dawkę, jest to od stu pięćdziesięciu do dwustu kilo. To zależy od zasobności pola, jakie mamy stwierdzone analizą gleby. Trochę spóźniony, mamy dzisiaj, już powiem dokładnie, dwudziestego czwartego lutego. A trochę szybciej powinien być, ale no jak widzicie, nawet po samym rozsiewaczu i po Valtrze to nie było łatwo wjechać. I dopiero teraz jest jakaś szansa, żeby to zrobić. Ale teraz wsypujemy tonę. Yy, jedziemy na pszenicę. Na dziesięć hektarów, po sto kilo na hektar. Czyli tona powinna starczyć. Powinniśmy przyjechać z tym samym, co tu mamy.
Już rozsialiśmy nawóz po, po pszenicy jednej, teraz idziemy na kolejną pszenicę i tam będzie sto pięćdziesiąt kilogramów. Więc musimy zmienić dawkę wysiewu na sto pięćdziesiąt kilogramów, bo to było, tam było sto. Trochę nas, oj, trochę nas przytrzymało. Jak musicie zauważyć, że jest trochę, się trochę późno robi, tam słońce już zachodzi. Yy, bo mieliśmy mały problem z wytrząsaczem, z mieszadłem w rozsiewaczu. Nie do końca nam to tam zagrało, bo lewa strona wysiewała mniej niż prawa. Mimo tego, żeby obie były tak samo ustawione i wszystko, to i tak ta lewa strona wysiewała mniej. Ja to ustawię dzisiaj, czy nie? O. I tak ta prawa strona wysiewała mniej niż lewa. My już mieliśmy problem wcześniej, bo się yy, po prostu pękł. Tu widać, jest zaspawane. Ale już mamy włożony. Tam widać włożony już. Nie wiem tego, ale tam widać, że włożony już nowy. Tu prawie jest ten starszy. I już działa tak należy. Po prostu ten prawy, prawy, prawe mieszadło, prawy wytrząsacz, zwał tak zwał, yy, chodził w, yy, w tym, takrasem, takim jakby rowku, a tamten chodził w tej szczelinie, gdzie się otwiera zasuwę. I w tamtej szczelinie wtedy już nie chodził tak dobrze, jak powinien. I prawa strona właśnie yy, wysiewała więcej, a lewa wysiewała mniej. Dlatego teraz wymieniliśmy, już powinno wszystko dobrze działać, bo już na sucho odpaliliśmy, tak samo chodzą. My zasypujemy dwie tony, jedziemy na kolejną pszenicę. Tam, tym razem tam po sto pięćdziesiąt kilogramów na hektar jedziemy siać.